Witam wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam 5 najgorszych decyzji, jakie możecie podjąć w akcie pierwszym w KCD 2. Mój sąsiad kosi trawę, nie wiem, czy będzie to słychać na filmie. Mam nadzieję, że nie. Oczywiście będą spoilery z gry i wiele śmierci, więc uważajcie, zacni rycerze i damy. Aha, oczywiście zapraszam na moje media społecznościowe, na Patronite'a i na kanał Nocne Bajanie. Pierwszą z pomocnych osób, jakie spotkamy w rejonie Trosk, będzie Bożena, która nie tylko zaopiekuje się Henrym i Janem Ptaszkiem, ale da im nawet pieniądze na drogę, chociaż sama mieszka w lichej chacie w lesie. Dlatego dzisiaj doprowadzimy do śmierci jej i jej jedynej córki. Misja Zła Krew to też chyba będzie pierwsza z pobocznych misji, jakie wykonamy i rozpoczyna się tym, że dowiadujemy się o zaginięciu Pauliny i oczywiście musimy jej poszukać. W ramach wioskowego śledztwa dowiadujemy się, że dziewczyna zakochała się w chłopaku z Troskowic o imieniu Roman
Nico, it's Roman. Let's go bowling.
i zaszła z nim w ciążę. Problem w tym, że jej matka Bożena wiele lat temu zaszła, strasznie zaszła za skórę ludziom z Troskowic. I niesłusznie, bo tak w dużym skrócie to była ona po prostu położną, która zamiast ochrzcić dziecko przed jego niechybną śmiercią, skupiła się na tym, żeby uratować matkę i przez to dziecko nie mogło być pochowane zgodnie z chrześcijańskim obrządkiem. Wolała po prostu uratować jej życie i została za to wygnana z wioski, a Jakesz, ojciec tego dziecka, obraził się na nią na amen. Jego parobkowie słyszeli, jak pijany wyklinał Bożenę i postanowili wymierzyć własną sprawiedliwość na Paulinie, żeby mu się przypodobać. Z tym, że nie wszystko poszło zgodnie z planem i parobek o ksywce Słomka zabił Romana, a drugi porwał Paulinę do lasu. No i tak, w tej misji możemy doprowadzić do wielu śmierci, bo Słomka może zawisnąć na drzewie osądzony przez wójta za swe przewiny. Porywacz ginie w sumie za każdym razem, ale możemy też doprowadzić do tego, żeby Paulina zginęła zadźgana nożem podczas nieudanych negocjacji, albo jest jeszcze trzecia, bardziej brutalna opcja. Po uratowaniu Pauliny Bożenka prosi nas o to, żeby zemścić się na Jakeszu i go po prostu zamordować. Możemy to zrobić lub spróbować ich pogodzić, albo odmówić kobiecie i wtedy dzieje się rzecz bardzo brutalna.
No, no, no! Think what you're saying!
Gdy po kilku dniach wrócimy do jej chaty, zobaczymy, że staruszka się powiesiła,
Oh my God. She killed herself. I should bury her. Rest in peace. If only I'd managed to do more for you.
a jej córka Paulina wisi na drzewie w pobliżu Troskowic.
Christ. That's Pavlena. I hope her revenge was worth it to her.
I tutaj nie jestem pewna, ale albo za usiłowanie zabójstwa Jakesza, albo za dokonanie tego czynu. No a jej matka po prostu chyba Się zabiła ze smutku. Jest to najgorsze możliwe rozwiązanie tej sytuacji, bo ginie praktycznie każdy, który jest powiązany jakoś z tym zadaniem. Poza tym, no, te kobiety nie zasługiwały wcale na taki los. Druga decyzja, o której opowiem, to zmora każdej prawilnej mordy, bo wymaga zostania konfidentem, tak zwaną sześćdziesiątką. Krejzel to jedna z dwóch osób obok Kowala, dzięki któremu możemy dostać się na wesele. Jest to człowiek światły, który, no można powiedzieć, był swego rodzaju geniuszem i zdecydowanie wyprzedzał epokę, w której żył. Pod koniec zadania Opus Magnum dowiadujemy się, co tak naprawdę planował młynarz, bo nie było to wcale stworzenie golema z mąki, tak jak nam mówił, a wynalezienie czarnego prochu. Wcale nie z potrzeby posiadania władzy, buntu czy innej przyziemnej sprawy, a po prostu z ciekawości i dla dobra nauki. Henry może jednak wyciągnąć najstarszy numer chyba z rękawa, czyli uprzejmie donoszę, i przekazać wójtowi Troskowic, że Krejzel kombinuje coś niedobrego i wtedy pojedziemy z nim do ich tajnej kryjówki. A tam, po dość długiej rozmowie, Krejzel i jego pomocnicy zostaną powieszeni.
Men, hang them from the rafters in this hole of theirs. Let them swing there as carrion for the crows and a warning to others.
God be with you. I'm sorry.
Straszny jest to widok, a zwłaszcza po słowach Krejzla, który dziwi się, że Henry nic nie zrozumiał z tego, co próbował go nauczyć. Poza tym Bonka i Zinek to dobre mordy, chociaż złodziejskie, bo oni dużo kradli. Dostaniemy za to od wójta 600 groszy plus wszystkie rzeczy, które ukradniemy z trupów. Moim zdaniem nie warto. I taka bonusowa ciekawostka, w rozmowie z Bonką po raz pierwszy spyta się ona naszego bohatera o imię. I jest tu nawiązanie do Wiedźmina, bo może się przedstawić jako rzeźnik z Wranika lub wilk ze Skalicy.
The Wolf of Skalitz.
Well, that's not very creative.
Bardzo śmieszne.
Okej, trzecia decyzja, wyjątkowo brutalna i chyba miałam największe wyrzuty sumienia po tym. Jest również związana z poprzednim questem, ale dzieje się to trochę wcześniej. Mamy za zadanie znaleźć dół saletrzany, a gdzie się on znajduje, wie pewien grabarz slash hycel. Oczywiście nie powie nam tego za darmo, musimy najpierw wykonać dla niego fuchę, która ma polegać na zbieraniu truchła zwierząt. Wszystko spoko, dopóki ten nie każe nam zabić psa, bo podobno przeszkadza on sąsiadom i zapłacili mu, by się go pozbył. Po przybyciu na miejsce okazuje się, że pieska nie ma wcale w budzie, a znajdziemy go kawałek dalej z Bonką. Opowiada nam, że to nie wina psa, bo tak naprawdę to właściciel go nie karmi i znęca się nad nim i ona chętnie się nim zaopiekuje, ale my i tak możemy jej powiedzieć, że zwierzę musi zginąć.
I saw how old Vysarek treats him. He doesn't give him food, he abuses him. With a master like that, he won't last long. You wouldn't kill a dumb creature just because its master is a sick whoreson, would you?
That's exactly what I'll do. I won't be lectured on what's right and wrong by someone who almost cost me and Ignatius our necks. And besides, I've done worse things in my life.
Henry, you can't! You have a dog of your own. How could you?
Oh, damn it, Bonnie. You better leave, so you don't have to watch.
F you, Henry. I hope you're happy with yourself.
Wtedy rzucamy mu zatrute mięso, którego, jak widać, chciał spróbować również Orzech. No i koniec. Strasznie się z tym czułam, ale musiałam to nagrać do filmu. Czwarta i też chyba najbrutalniejsza dzisiaj decyzja dotyczy Semina. Zapewne kojarzycie przesłuchanie pewnego jegomościa przez samego Jana Ptaszka i Henry'ego w zamku von Bergowa. Pomijając to, że możemy go torturować tak mocno, że doprowadzimy do jego śmierci,
Damn it, Henry! He's dead now!
to jeszcze gorzej zrobimy, jak wyciągniemy od niego całą tą prawdę, że Oldrzych, syn pana na Seminie, podczas własnego wesela uciekł i razem z innymi próbował zamordować von Bergowa i następnie po prostu von Bergowi to powiemy. Wtedy razem z niejakim Haszkiem zostaniemy wysłani do Semina, a tam jeśli nie staniemy w obronie tych biednych ludzi, Haszek urządzi tam prawdziwą rzeź. Oczywiście niedługo potem dowiemy się, że ten cały von Bergow to bardzo zepsuty człowiek, nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, ale to sprawi, że cała ta akcja z Seminem będzie jeszcze gorsza. Haszek każe swoim ludziom zamordować nie tylko ojca, ale też jego żonę, służbę, nawet młodą żonę Agnieszkę. A na koniec jeszcze znajdujemy winowajcę, czyli samego Oldrycha, wel młodego pana Semina, który oczywiście też ginie. Na koniec Haszek jeszcze podpali cały dworek i w ten sposób popełnimy najgorszą zbrodnię w pierwszym akcie. Ale jest jeszcze jedna, piąta, wyjątkowo głupia decyzja, którą możemy podjąć w ramach tego zadania. Odkryłam ją całkiem przypadkiem i dzieje się ona, jeśli stanęliśmy po stronie pana Semina i Haszek i jego ludzie zginęli. Wtedy razem z Ptaszkiem musimy jakoś się z tego wyplątać, przekazać von Bergowi nieciekawe wieści, kłamiąc na temat wydarzeń w Seminie, no bo oczywiście nie byłby zadowolony, jeśli dowiedziałby się, że go zdradziliśmy i wybiliśmy w pień jego ludzi. Ale jeśli z jakiegoś powodu przyjdzie nam do głowy jednak powiedzieć prawdę, to podpiszemy sami na siebie wyrok śmierci. Zobaczcie.
It is time.
Executioner! Do your duty.
I to było 5 najgorszych decyzji, jakie możemy podjąć w Kingdom Come Deliverance 2 w rejonie Troski. Mam jeszcze kilka w zanadrzu, jak będzie Wam się podobał ten film, to nagram kolejną część. Tymczasem ja dziękuję wszystkim moim wspierającym, życzę Wam miłej nocy, miłego dnia i do zobaczenia. Pa!